No.
Kurde, kiedy on tu przyjdzie, nie? Ja pierdzielę.
No jestem, co się dzieje?
O, dobra, jesteś, siadaj szybko.
Dobra, biegnę.
Dobra. Pamiętasz, jak ja ci ostatnio mówiłem, że nam brakuje mocno hajsu, nie?
No, bo brakuje. Ja w przyczepie mieszkam.
No. Zainwestowałem w bunkier.
Ile to kosztowało? Przecież to majątek.
O, nie chcesz wiedzieć. Dobra. I zainwestowałem w to. I teraz mam pomysł. Dobra, chodź szybko do domu, to ci go powiem. Bo żeby tutaj na ich nie był. Dobra, chodź. Zrobimy napad na bank.
Ty głupi jesteś.
Z niego wyciągniemy 100 tysięcy. Ja biorę 50 tysięcy, ty bierzesz 50 tysięcy. Nie złapę nas. Zobacz, ja mam już wszystko zaplanowane. Chodź tutaj. Myślę, że to jest takie małe. Chodź, zobacz to.
O kurde.
Patrz.
A tu...
Tutaj mam ubranie i wszystko, nie?
No.
Tutaj to był kiedyś bunkier badawczy, ale go nie używali i wykupiłem go za 50 tysięcy. Cały mój majątek, zbierałem to na to. Chodź.
No.
Ukryty safe.
O kurde.
Tutaj mamy bronię i jak...
A pieniądze ty tu masz.
No, czy to jest safe jeszcze tego pana mnie kazał mi pieniądze nie brać, ale dobra, nie będziemy brać, będziemy grzeczni. I dobra, poczekaj. Mam już stroje, wszystko, bronie przygotowane, auto, wszystko. Widziałeś przecież to na pewno moje auto, nie?
No tak.
Tutaj wszystkie kamery są powłączane, nie?
No.
Tutaj mam ubrania. I na początku ubieramy się, ja ci zaraz powiem cały plan. Ubieramy się, idziemy do banku, ty stoisz na czatach. Ty stoisz na czatach, tam nikogo nie powinno być.
No. Mów dalej.
Policji na 100% nie ma, bo my to będziemy w nocy robić, nie?
Ale są patrole nocne.
Ale powiedz, jak gdybyś był policjantem, to by ci się chciał w nocy, tak?
No ale oni wtedy w dzień nie pracują, ale dobra, mów dalej.
No dobra, i posłuchaj.
No, słucham.
Wtedy ja stoję na czatach, rozwalam to, biorę to szybko, idziemy do auta, idziemy do ukrytej mojej bazy.
Ja się boję o te pieniądze. Ile na to poszło?
Przeczekamy tam noc, dwie. My tam jedzenie, wszystko, nie? Kamery dostępu i wszystkie, nie?
No tak.
Czekam na noc lub dwie. Pamiętasz, że mój tato ma tu warsztat, nie?
No tak. Ale to nie było.
No to tam mamy coś ukryte.
A, bo ty pieniądze od niego wziąłeś.
Tak, pożyczyłem od niego pieniądze, powiedziałem, że mu oddam. Dobra, posłuchaj. Tam mamy ukrytą coś, mamy coś ukryte. Nie powiem ci co, żebyś nie wiedział.
No.
I Wtedy robimy ten napad. Ukrywamy się tam, mamy tam jedzenie, wszystko. Ukrywamy się tam, wracamy tutaj, wyjeżdżamy z miasta na tydzień, dwa. Kupujemy co chcemy, kupujemy dom, mieszkanie, wszystko i zostajemy milionerami. Deal?
Deal.
Dobra, to chodź, przebieramy się.
Dobra.
A few moments later.
No dobra, Jezu.
Patrz, bronię!
No.
Dobra, czekaj. Brałem to przez przypadek, pomyliło mi się. O. Dobra. I C4.
No.
Dobra, zobaczymy, czy jest dzień.
Znaczy noc chyba.
Musimy to... No noc. Dobra, jest. Chodź, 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 chodź. Szybko, szybko, szybko.
Biegnę.
Znasz co plan, ty na co to chcesz, tak?
Tak.
Na początku zajdziemy pod komisariat, zobaczymy, czy tam nikogo nie ma.
No nie powinno chyba nikogo być, bo słyszałam, że mają jakiś remont albo coś. Nie wiem. O tak słyszałam, ale nie wiem, czy to prawda.
No i tutaj przejeżdżamy. O, są, stoi auto. Jest tam ktoś, dobra, dobra, nie przyjedzie przecież.
No. Zapomnij.
Kamery, wszystko powyłączane.
Dobra.
Więc... Dobra, czekaj.
Dobra.
Nikogo nie ma. Dobra, stój, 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 stój.
Dobra, patrzę.
Dobra, wyciągaj broń i stój tutaj przy drzwiach.
Dobra, biegnę, biegnę, szybko.
Nie, tu, tutaj, tutaj!
Ale ja tu będę stał, patrz, jak będą wchodzić. Dobra.
O kurde! Nie włączy...
Jadą!
Dobra, wychodźcie z rękami do góry z tego banku.
Wychodź! Dobra, wyciągaj broń! Chodź, bo zacznę strzelać!
Stój! Nie ruszaj się, bo zacznę strzelać. Zacznę strzelać.
Walcie, głupa, nie walcie.
Odłóż to.
Lepiej się poddajcie.
Nas jest dwójka, ty jesteś sam.
Mamy przewagę liczebną.
No ale panowie, to wam się nawet nie opłaci mnie zastrzelić lub wziąć ten hajs. Będziecie poszukiwani. List gończy. Co to jest?
Eee, mamy zakładnika.
Mamy... Nie ruszaj się, albo go zastrzelimy. Stój, nie ruszaj się.
O kurde! Kulek!
A!
Aha! Przebito opony!
O!
Nie mamy jak! Nie mamy jak! Przebito opony.
O!
Uciekaj!
Aha!
O,
A!
o.
A.
Przecież to jest prawdziwa broń.
Nie, dowiedział się.
Dobra, skuwam was.
Dobra.
Dobra, o!
Ła.
No i co, panowie?
Dobra.
Chciało się?
Na tyle, wsiadaj.
Chodź do auta. Do auta właśnie.
Jezu. Mówiłeś, że wszystko będzie dobrze.
No nie wiedziałem, że ktoś będzie na posterunku, no.
No przecież był. Mówiłeś, że nie przyjedzie.
Myślałem, że alarmy miały, dobra.
Dobra, wychodzicie. To wy sobie myśleliście, że tak łatwo. Napad wam się uda.
No ale jak to się mogło? Przecież to wyglądało jak prawdziwa broń.
Dobra. Tutaj macie ubrania swoje, przebieracie się.
Dobra, to co widzowie, widzimy się w następnym
Chodzicie, bądź.
W następnym odcinku.
odcinku więzienia.
Jak już wyjdziemy.